Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zapraszam na taki bardzo spokojny, relaksujący biwak. Biwak, który pozwoli oderwać się na chwilę od codzienności. Ten natłok obowiązków, codzienna rutyna, no to czasem potrafi przytłoczyć. No i właśnie biwakowanie, kontakt z naturą to jest jeden z bardzo dobrych sposobów, żeby sobie z tymi codziennymi stresami radzić. Książka Ruszaj w las może otworzyć przed Wami ten świat biwakowania. Ta książka odpowiada na każde pytanie związane z biwakowaniem. Jeszcze teraz, jeszcze przez kilka dni możecie zamówić książkę z darmową dostawą, z darmową wysyłką, więc wejdźcie teraz na stronę lasalt.pl i zamówcie swój egzemplarz. A teraz ruszamy w las na relaks.
Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj działamy w trybie relaks. Dzisiaj kolejny spokojny biwak. Zbieram siły przed wyzwaniami, które nadchodzą. I co dzisiaj w planie? Dzisiaj w planie proste gotowanie na ognisku i pewne sprawdziany sprzętowe, ale motywem przewodnim dzisiejszego biwaku jest po prostu odpoczynek. Zacznę sobie od rozpalenia ognia, żeby troszkę odgonić latające insekty gryzące.
No dobrze, kolacja powolutku tu się będzie piekła. Ja w tym czasie sobie rozłożę schronienie. Dzisiaj zabrałem przedmioty, które już znacie, ale w innej kombinacji. Namiot rozstawiony na kijku i zabrałem największy materac, jaki mam, najgrubszy materac, jaki mam, bo chcę zobaczyć, jak ta kombinacja będzie ze sobą współpracować. Wysokość namiotów nie była projektowana do używania z tak grubymi materacami, jak teraz pojawiają się na rynku. Ja mam dzisiaj bardzo gruby materac. On tam ma chyba 11 cm grubości. No i zabrałem go, żeby zobaczyć, czy w tym namiocie dalej będzie miejsce. Oczyściłem sobie cały teren pod namiot, bo tu jest tyle gałęzi, tyle patyków i szyszek w ściółce, że łatwiej było oczyścić cały teren, a nie wybierać po prostu pojedyncze sztuki.
No, wygląda na to, że chyba moje obawy były trochę nieuzasadnione. Myślałem, że z tym grubym materacem ten namiot się trochę za bardzo skurczy. Zobacz, to jest naprawdę potężny materac. No, ustawiłem go tak, że jest mniej więcej na środku namiotu. I zobaczcie, z tyłu tu jest jeszcze dobre 30 cm. I tak samo to wygląda z drugiej strony. Tutaj od strony głowy też jeszcze jest 30 cm na długość. No i dzisiaj dalej eksperymenty z quiltem, więc nie zabrałem śpiwora, tylko zabrałem podpinkę do hamaka, ale będę używał jej w funkcji quilta, takiej kołderki, więc zobaczymy, jak będzie. Myślę, że będzie wygodne. Zobaczymy. No, całkiem niezłe to było, nie będę ukrywał. Jeszcze sobie zrobimy herbaty na wieczór. Słońce za niedługo zajdzie. No i tak, czasem tak trzeba. Czasem trzeba po prostu iść do lasu, się zrelaksować. Nawet jakiś deszczyk się pojawił, który nie był zapowiedziany. Nie było go w prognozach.
Ja dzisiaj nie będę siedział zbyt długo przy ogniu. Jutro muszę bardzo szybko się zebrać z obozu. Muszę bardzo szybko obóz opuścić, więc po prostu wcześniej się położę. Wcześniej się położę tak, żeby rano sprawnie wstać. Wiecie, jestem mistrzem porannego wstawania, nie? I szybkiego zbierania się z biwaków. Ale jutro nie mam wyjścia, mam zobowiązania i muszę się rano szybko faktycznie z tego miejsca tutaj ewakuować. Oh. Człowiek zapomina, jak fajne jest takie proste biwakowanie. No dobra, zapakowałem się do namiotu. Miłe zaskoczenie, nawet z tak grubym materacem tu jest sporo miejsca. Daszek też jest daleko od ściany. Powiem szczerze, że byłem sceptycznie nastawiony do tych namiotów rozstawianych na kijkach, ale z każdym użyciem ten namiot lubię coraz bardziej. Oczywiście to nie jest namiot bez wad. O tym mówiłem w poprzednich filmach, na których używałem tego namiotu. Ale biorąc pod uwagę cenę, wagę, no nie głupia propozycja. Dobrze, moi drodzy. Na dzisiaj to chyba wszystko. Zobaczymy się rano. Budzenie zamawiałem. Dzień dobry. No dzisiaj było trochę chłodno pod tym quiltem. W nocy miało być 7 stopni. W nocy nie sprawdzałem temperatury, ale rano jak się przebudziłem o 6 było 9 stopni. Więc może było te 7 w nocy. No i były takie momenty, że gdzieś tam jak się pewnie przewróciłem z boku na bok, gdzieś musiało zimne powietrze wlecieć pod tego quilta i troszkę się wybudzałem z chłodu. No więc nie wiem, bo wygoda jest na pewno dużo większa niż w wąskim śpiworze. To w ogóle nie ma o czym mówić. Bardzo często są pytania o zwierzęta w lesie.
To dzisiaj w nocy, dzisiaj nad ranem, prawdopodobnie sarna podeszła tak blisko namiotu, że normalnie cień zwierzęcia, cień głowy tuż przy ścianie zobaczyłem. Szczekały te sarny w nocy wczoraj. No i właśnie przyszła mi taka myśl jeszcze jedna do głowy, bo ostatnio był film Q&A i tam było takie pytanie, jak się oswajać z odgłosami leśnymi i jak sobie radzić, kiedy trudno jest zasnąć w lesie, bo każdy szelest budzi. No to jedna sprawa to jest to, że trzeba się faktycznie oswajać i poznać te odgłosy, no bo jak ktoś nigdy nie słyszał na przykład szczekania sarny albo nie słyszał rykowiska, no to mogą być dźwięki, które szybko z równowagi wyprowadzą, szczególnie jak taka sarna zacznie nad głową szczekać. Ale jak się oswajać i jak sobie te dźwięki jakoś wyłączyć? Może to nie jest najlepsza porada tak ogólnie rzecz biorąc, ale myślę, że w takim wypadku, kiedy nas w lesie wszystko rozprasza, to puszczenie sobie chociażby jakiegoś podcastu do snu, no bo po pierwsze może ten podcast trochę nam zagłuszy leśne dźwięki, a po drugie może zwierzęta nie będą też tak blisko podchodziły, jak będą słyszały jakieś głosy. Natomiast co do zasady puszczanie czegoś do snu podobno jest niezdrowe dla mózgu, także no to mówię tylko tak jako jakaś ewentualna dodatkowa opcja, żeby sobie z tymi nocnymi, leśnymi dźwiękami poradzić. Ktoś niedawno pytał, jak zdjąć tą podstawkę z palnika. Wystarczy mieć osmolony czajniczek. Wtedy przy zdejmowaniu czajniczka przykleja się i schodzi razem z czajniczkiem. Tak, po dzisiejszej nocy zerowa kondensacja w namiocie, no ale to nie były takie warunki, które sprzyjają kondensacji. Dobra, uda mi się to poranne zebranie się z obozu dzisiaj. Wypiję tylko kawę, zwinę namiot, zamaskuję to miejsce po ognisku, po namiocie i ruszę w drogę powrotną.
No dobrze, moi drodzy, dziękuję za kolejny wspólny biwak. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.